To było maj osiemdziesiąty siódmy rok. Padłem na kolana w moim pokoju, płakałem i przeprosiłem Boga i zaprosiłem Jezusa do mojego życia. I szczerze mówiąc, od tego momentu moje życie się zmieniło. Urodziłem się w rodzinie nauczycieli. Tata był nauczycielem liceum, a mama nauczycielka szkoły podstawowej, więc byliśmy wychowani w dyscyplinie, byliśmy trzymani w rydze. I ja osobiście jako dziecko byłem buntownikiem. Zawsze chodziłem swoją drogą. Od młodszych lat, chyba nawet osiem czy dziewięć, zacząłem wąchać tabako. W wieku jedenastu lat już paliłem papierosy, piłem, ganiałem za dziewczyny, um, kradłem, bo bardzo dużo kradłem. Um, I tak kontynuowało do momentu, kiedy nie ukończyłem liceum. Bóg był ktoś tam odległy, ktoś, um, jakiś starzec, który gdzieś tam e, siedzi nade mną i czeka tylko aż abym się uśmiechnął, żebym dostał batę na głowę. Dla mnie Bóg był podobny do mojego ojca, to znaczy takim osoba trzymająca w dyscyplinie. Um, no i z takim Bogiem nie chciałem mieć do czynienia. Nie bałem się. Um, dwa razy uciekłem z domu na dwa tygodnie. W wieku jedenastu lat policja mnie szukała. E, nawet raz ojciec mnie, e, żebym mnie już nie uciekał, zamknął na sześć dni w kurniku, ale tak wyłamałem się i uciekłem. Przełomowy, ten przełomowe zdarzenie tak naprawdę to był pewien proces. Proces, który zaczęło się trochę wcześniej w moim życiu nastoletnim, kiedy dostałem Pismo Święte um, i zacząłem czytać bardzo poważnie Pismo Święte, gdyż miałem wiele pytania, pytania dotyczące życia, czy Bóg istnieje, jaki jest sens życia. I czytając, kiedy doszedłem do miejsca w Ewangelii Jana, gdzie jest napisane, że albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To mnie bardzo dotknął. Bardzo mnie to dotknął, głównie dlatego, że byłem zawsze nauczony, że wszystko, co potrzebuję, muszę za to zapracować. I nagle czytam, że um, Bóg wysłał swojego Syna, um, że to jest dar. Um, to było coś dla mnie nie do pojęcia. Doprowadziło mnie do e, płaczu. Um, świadomość, że jestem grzeszny, tak e, zepsuty, tak e, buntowniczy, tak daleko od Boga.
Ale pomimo tego, że Bóg mnie kochał, że Bóg posłał swojego Syna, aby umarł za mnie, to było po prostu niesamowite uczucia um, i zakochałem się w Bogu. I cieszę się, że mogłem coś takiego doświadczyć, bo dzisiaj, będąc osoba nawrócona, wiem, co to jest być nienawrócony i nigdy bym nie chciał tego zamienić. Wow, Jezus jest dla mnie wszystko. Jezus jest najważniejsza osoba w moim życiu. Dla mnie życie, nie ma życia bez, bez Jezusa. Um, żyję dla Jezusa. Um, dla mnie będzie przywilej umrzeć dla Jezusa. Nazywam się John Abraham Godson. Jestem drugi.